Módlmy się. Kto tam techno puścił? Zaraz go uciszę. Zaprawdę powiadam wam, jak człowiek się modli, to się wydaje, że ta modlitwa jest dłuższa, a ona jest taka króciutka, że w sumie odcinek będzie bardzo króciutki, że zno-, chyba że znowu zacznę filozofować na tematy religijne, no to wtedy będzie trochę dłuższa. Ewentualnie przeczytam wam po... chyba po łacinie będzie. No dobra, ale zacznijmy od analizy Zdrowaś Maryjo. I Maryjo, a nie Mario. No bo Mario to sobie we Włoszech siedzi też, ale nie w Watykanie, tylko raczej w kanalizacji i ciągle mówi mamma mia. A także zaczynamy. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Czyli no Maryjo zdrowa, która jesteś pełna łaski, tak? Która łaską obdarzasz nas i wszystkich. Niech Pan będzie z tobą, bo dlaczego ma go nie być, tak? Skoro Pan ma być ze wszystkimi, albo niech będzie ze wszystkimi, to niech będzie też z tobą i nad tobą czuwa. Błogosławionaś ty między niewiastami. No czyli jesteś niewiastą, a wiadomo, że niewiasty grzeszą i są złe i niedobre i puszczają bąki i śmierdzą i, i nie sprzątają w domach yy, i mają brudne myśli. Tak ona jest błogosławiona między niewiastami, czyli teoretycznie jest yy, tą bardziej świętą, mimo że nie świętą, bardziej ym, taką otoczoną boską łaską, tak? I błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Czyli niech też będzie błogosławiony pośród wszystkich dzieci, gówniarzy, głupków i debili yy, Jezus, czyli Twoje dziecko, które urodziłaś yy, ciążą maciczną, ale bez przedarcia błony dziewiczej. Ach, to in vitro. Yy, tak, oczywiście żartować sobie żartuję, no bo jednak moje filmiki czasami mogłyby mieć jakiś tam aspekt humorystyczny, a nie mam gębę poważną, jakbym miał wyciosaną z jakiegoś marmuru.
No a z drugiej strony teoretycznie ludzie też odchodzą od wiary, ponieważ jest nudna, więc trzeba spróbować zachęcić w jakiś sposób, na przykład robiąc największe karaoke, czyli modlitwy kościelne, tak? Czyli teoretycznie no ludzie się modlą, dzieci się nudzą, a jak zaczynają się śpiewy, to rodzice się nudzą, a dzieci... No. I święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. No czyli Maryjo, która jesteś święta, która już trafiłaś do nieba i jesteś święta razem z Bogiem, Jezusem i Duchem Świętym. Matko Boża, no bo jest Matką Boga, jednocześnie jest Matką Boga, bo Jezus jest Bogiem, jest y, teoretycznie y, niepiśmienną żoną Boga, bo Bóg y, jest jej mężem, który teoretycznie z nią ma dziecko, bo Jezus jest synem Boga, a Bóg jest jednocześnie Bogiem, więc Jezus jest Bogiem i Bóg jest Bogiem, więc Bóg jest Jezusem i Jezus jest Bogiem. No i módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen, czyli po prostu jak my się do Boga nie modlimy, to przynajmniej niech się Maryja za nas modli, no bo y, trzymajcie mnie Boga u duszę, tak? Y, więc y, Panie Boże, daj mi siłę, żebym go nie zabił. Y, tak my modlimy się, a ona się modli, żebyśmy my byli dobrzy, żeby nie zeszli, żebyśmy nie zeszli ze złej ścieżki. I jak teraz, tak i po śmierci, żeby się modliła, na przykład, żeby zesłano na nas łaskę pańską i żebyśmy trafili do nieba, a nie do piekła. Chyba że ktoś jest masochistą, to do piekła pójdzie. No to wtedy szatan powie sobie, a ty, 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 ty na złość, że jesteś masochistą i lubisz cierpienie, a wyślę cię do nieba. No, także jako że ten odcinek może być krótki, to spróbuję wam przeczytać po łacinie. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. No, także to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia i cześć.